This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research isn't everything.
It is to me. And Sam. I need to know what happened.
The meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
<sighs> Gonna miss you, Robin.
I'll find my way back.
Approaching 4546b. Surface temperatures. Drop pod deployed. Welcome to 4546b. Enjoy your stay.
I takim oto strzałowym powitaniem wita was planeta 4546b. Ja was również witam. Jestem KS, to jest Subnautica Below Zero i
Holy smokes! That did not go as planned. I should find a way into the water and get to the drop pod.
to jest pierwszy odcinek nowej serii na moim kanale. No cóż, to już chyba stanie się tradycją. Za każdym razem w Subnautice, w jakiejkolwiek innej grze będziemy się rozbijali. Kurde. Dobrze jest tutaj wrócić.
New creature discovered.
Jest. To ja mam skaner w łapach? Koralowe rafy. O tlen. Kurczę, tlen. Tlen będzie bolał.
Oxygen.
Aż za nie mówiłem. Naprawdę, ta gra jest Czy to są pingwiny? Możliwe. W każdym razie ta gra jest niesamowita. I no cóż, pierwszy raz udało mi się, o uf, tak wcześnie, do tej pory, mam nadzieję, udało mi się uniknąć większej ilości spoilerów z tej gry. Jakowoż możliwe, że wy już ją widzieliście, dlatego bardzo proszę, żeby jednak nie spoilerować. W ten sposób psujecie, pewnie wszyscy i tak już to widzieli, ale jeśli ktoś nie widział, psujecie zabawę im i mnie, także nie róbcie tego, nie spoilerujcie nikomu, nigdy, nieważne czy to będzie Subnautica, czy jakiś dobry film, anime, cokolwiek tam lubicie, serial na Netflixie, nie spoilerujcie, tego się po prostu nie robi. Jeszcze, jeśli mówimy już o bardzo formalnych rzeczach, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, zasubskrybować, oglądać do końca odcinka.
Oxygen.
A teraz kontynuujmy. Jak się tu wchodzi do tej kapsuły? Od spodu? To ewidentnie gra mi podpowiada, żebym dotarł do tej kapsuły. Jednak czekaj, a! <laughs> Co?
Found the drop pod.
Dziennik komunikacyjny? Dzienniki.
I want to offer my sincerest condolences on the passing of your sister. I got to know Sam better towards the end of my mandate with Alterra on 4546b, when we were thrown together as basemates at Outpost Zero. She spoke often and fondly of you. I thought you should know it didn't sit right with me when Alterra blamed Sam's death on negligence. The Samantha Ayu I met was many things. Kind, clever, devoted to her work, but never negligent. I wish I could offer you something more substantial, but my access to information has been cut off. You may be in a better position to look into things than I am. If you're able to, Delta Station was our HQ. They were in a big hurry to leave, and there might still be information to be found there. It has a big radio tower, impossible to miss. I hope you find the answers you seek. Lillian Bench.
Czyli będziemy próbowali dowiedzieć się, co się stało z moją siostrą, w sensie jak umarła. W sumie trochę niepokojące, dowiedzieć się, jak umarła moja siostra. Wiadomo, akcja gry dzieje się ileś lat po Subnautice 1. Jak widać, Alterra prowadziła już jakieś misje na 4546b.
Jak da się wnioskować również z cutscenki początkowej, działamy na własną rękę. Alterra nie chce się niczego, nie chce, żebyśmy o niczym się dowiedzieli. Kto chce, niech przeczyta sobie te wiadomości. Ja po prostu niech zatrzyma sobie w odpowiednim momencie, po prostu przeczyta. Ja przeczytam je sobie po nagraniu, po prostu nie chcę, żeby... Nie będę tego teraz cały czas czytał, bo szkoda na to czasu w odcinku. Ja już muszę, muszę, muszę zagrać w tą grę. Przetrwanie. Poradnik przetrwania. Pff, po co to komu? Przeszedłem całą pierwszą Subnautikę. O, wszystkie standardowe przepisy. No to wszystko znamy i lubiamy. Nie ma nic na razie nowego.
Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower's as easy to spot as Lil said.
Fajne, fajnie, że mamy widok na zewnątrz. Podoba mnie to, że nie mamy tutaj żadnego widocznego źródła energii, ale to chyba nie będzie miało żadnego znaczenia. LifePod miał swoje zasilanie. To było w sumie ciekawe. Chyba nawet nie pamiętam, czy było tak w najnowszej wersji. Chyba w alfie albo w becie trzeba było uzupełniać te ogniwa. Tam chyba było jedno ogniwo, które trzeba było uzupełnić, wtedy działało radio, coś takiego. Ale nie pamiętam, czy tak ciągle jest. Dawno nie grałem początku samego. Tak, no to wszystko tak jak było. Okej, podstawa. Nóż to był 2 tytanu. Nie, tytan i guma silikonowa. Okej. A tu jest schowek. A, czyli nie mamy apteczek na start. Okej. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać i gra mnie nie zagłusza. Wrócimy po krótkim cięciu. Okej, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Wcześniej mogłem być odrobinę zagłuszany przez grę, teraz powinno być w porządku. Chcę też zredukować szumy na tyle, ile mogę. No cóż. Obawiam się, co tak może ryczeć, ale jest to podobny ryk do Reefbacka. Chyba jeszcze nie powinno być nic złego. To są pingwiny. To są pingwiny. To są pingwiny. Ukradłem pingwina. On jest mój. Aha. Dobra.
Should be able to use this.
Co mogę z nim teraz zrobić? Młody pingwin.
Czy muszę? Muszę to sprawdzić. Bogactwo minerałów. Nie, nie mogę usmażyć pingwina. Dobrze, skoro odpowiedzieliśmy sobie już na to ultra ważne pytanie, muszę zadbać teraz o źródło pożywienia, takie jak
New creature discovered.
bumerangi, bladderfish, podstawowe źródło jedzenia oraz wody.
New creature discovered.
Przyda się fragment Seaglide'a?
New blueprint synthesized.
Przefiltrowana woda. Przyrząd. A, to jest ten. Też. Kurczę, ale to wygląda dobrze. Dobra.
Oxygen.
Fokus. Dostałem jakiś nowy wpis w dzienniku o bogactwie minerałów, ale jeśli to bogactwo minerałów, wiemy, że ta planeta jest bardzo bogata w minerały. Teraz musimy skupić się na ich znalezieniu. Mam 2 tytanu. Teraz potrzebuję... Wszystkiego potrzebuję. Miedzi. Dużo miedzi się przyda na start. Tam wyglądało coś, też mógłbym to zebrać, ale nie mam tlenu. Tlen będzie bardzo nam utrudniał wszystko na początku.
Oxygen.
Tak. Naprawdę niewiele wiem o tej grze i nawet nie wiem, co w tym momencie komentować. To wszystko jest po prostu tak piękne. Ten detailing jest tak dobrze dopracowany. Jakby ta poświata, to dosłownie widać, jak to się świeci dookoła. To jest niesamowite. Wow. Co ja mogę tu... O nie. Nie tak miało być. Potrzebuję baterii. Do baterii potrzebuję grzybów. A! Tutaj grzyby kwasowe zastąpiły nam wicienice. To jest coś, co myślałem, że będzie dało się zebrać. Jak się okazuje, da się to zebrać. Widziałem to gdzieś w jaskini. Na przykład tutaj. To ewidentnie jest wicieniec.
Ribbon plants contain electrolytic materials that can be used in energy storage.
Dziękuję za informację PDA. PDA trochę zmienił się głos. <laughs> Szkoda. Ja będę tęsknił za starą wersją. Przyzwyczaiłem się do niej. Jednak pływanie po tych wodach.
Oxygen.
Dobrze byłoby usłyszeć jakiś znajomy głos, bo ja czuję się tutaj dosyć nieswojo. Mamy kolejna różnica, to mamy niezwykle rozgadaną bohaterkę. Kwestie dialogowe.
Bohater poprzedniej gry nic, zero, w ogóle się nie odzywał. Nawet jeśli... Nie mogę powiedzieć, że konwersowaliśmy z Sea Emperorem, bo nie Emperor Lewiatan, cokolwiek. Nie konwersowaliśmy, on teoretycznie prowadził monolog. Mamy skaner.
All right, I have a scanner.
Okej. Tak, muszę teraz skanować wszystko, co jest po drodze. Nie. Zrobię sobie to kiedyś. Kurczę, ale to... Dobra. <laughs> Moja mania skanowania. Nie było tego widać może w poprzedniej serii z Subnautiki. Może trochę było widać, ale jeśli dostaję do ręki skaner w grze, to muszę mieć zeskanowane wszystko, co zobaczę.
5 hours later.
Wszystko, co zobaczę. Dobrze, skupmy się dalej na szukaniu surowców.
Oxygen.
Bo będziemy musieli poszukać. Tu jest aktywna pogoda w tej grze? To jest coś, o czym ja marzyłem, żeby było w Subnautice pierwszej. No cóż, morze pozostaje gładkie. Fajnie byłoby zobaczyć sztorm na 4546b. Fale potężne, ale to taka moja... Piorun. Ale to taka moja dygresja. Chciałem po prostu zobaczyć aktywną pogodę, taką właśnie jak deszcz, czy właśnie sztorm w Subnautice pierwszej, a tutaj jestem naprawdę mile zaskoczony. Co mogę jeszcze chcieć zrobić? Nóż muszę znaleźć. Muszę znaleźć szeroko pojęte glony. A wpierw dobrze. No i teraz przyda mi się przypinanie tych przepisów. Standardowa też muszę znaleźć te glony. Tutaj glony. Co? Wszędzie muszę mieć glony. Dobra, po prostu poszukajmy glonów. Wypłyńmy na głębokie wody. Ha, nie mogę, naprawdę. Powrót to stamtąd się drze. Tracę moją pewność co do tego, że to przypominało Reefbacka. Tracę. Mogę je tak po prostu zebrać? No nie, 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 nie. O. Nie tak miało być. Myślę, jedno, że to są wodorosty. A, właśnie, powinny mieć owoce. Są czerwone na biegunie. Ciekawe. To znaczy, że dają ciepło?
To był stalker? Tylko taki... Dobra, biorę tego dużo.
New blueprint synthesized.
Tutaj będą...
Oxygen.
Czy tu będą cieniste biomy pod wyspami? Bo jedno to, że będziemy wychodzili na ląd. To też o tym wiem, że będziemy dużo wychodzili na ląd. Ale biomy pod wyspami będą ciemne. Jak widać, tam jest noc. Czyli to oznacza kompletną ciemnicę, taką jak w Lost River, na głębokości 100 metrów. A tutaj to chyba nawet jakieś 30. Chyba bez latarki się tak szybko <laughs> nie obejdzie, bo ja w poprzedniej Subnautice zrobiłem może jedną latarkę na całe moje 90 czy tam 100 godzin w grze. Także jest to trochę niepokojące. Dobra, mamy podstawowy setup. A ja ciągle nic nie zrobiłem. Nie zrobiłem nic sensownego jeszcze. O, mogę zjeść lepek nasion. Tu daje mi wodę. To jest bardzo przydatna informacja. A <laughs> dosłownie. Nic nie zrobiłem, ale dużo mówiłem o tym, jak ta gra jest świetna i o moich przemyśleniach. Na tym chyba polega bycie youtuberem, czyż nie?
Oxygen.
Tlen. 30 metrów. Ja w tej grze nie zszedłem jeszcze chyba mniej więcej niż poniżej. A ty czym jesteś? Kolego. Małpa morska. Ej, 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 ej. Ej, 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 ty!
Some of the wildlife down here is very grabby.
Zauważyłem, ale co ja mam zrobić? Czekaj, czemu? A, jesteś gorszy niż Stalker. Nie, muszę przyznać, całkiem urocze, ale obawiam się, że będę tego nienawidził z całego serca w przeciągu kilku odcinków. A, to nie stąd? Co tak krzyczy? Tu już nie słychać tych krzyków. A ta wyspa ma bardzo dziwną strukturę. Sprawdźmy ją. Tam coś krzyczy. Są kompletnie nowe dźwięki. Dobra. Wychodzimy na ląd. Poniekąd. O, to jest wyspa.
Jest trochę zimno. Ciekawe, jaką woda ma temperaturę. W poprzedniej Subnautice chyba dopiero w pojazdach mieliśmy termometr, albo kiedy założyliśmy sobie ulepszenie termometru. Nie, nie pamiętam. Jak ja mogę nie pamiętać? Już przestałem przykładać uwagę do takich malutkich szczegółów. Ale o nie. Małpa. Nie, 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 nie. Zostaw. Małpa, nie ruszaj. O, widzę rzecz kolejną, która będzie mnie strasznie irytowała. To są fragmenty wszystkiego.
Oxygen.
Widziałem tutaj fragmenty, przed chwilą zeskanowaliśmy fragment pułapki grawitacyjnej. Jeden z bardziej takich... To tutaj coś się drze. To jest chyba w tą stronę. Muszę się dowiedzieć, co to jest. Tu jest już jaskinia. Znaczy nie jaskinia, tu jest jakiś kanion, który wygląda na głęboki. Gdzie tu się coś drze? Żeby coś się tak głośno darło? Musi być całkiem spore. To jest mors.
That sounds like a distress call.
Tak.
Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters.
Tak, to zdecydowanie było SOS Morsem. Niepokojące. Bałem się, że będziemy musieli tam zejść. I tu jakieś rekiny? Trochę sandsharki. Co to się drze? I pomijając fakt, że to wygląda jak macki. Albo jak te podpory konstrukcji kosmitów z pierwszej Subnautiki. Cholera. I ciągle nie wiem, co się drze. Albo gdzie się drze. Nie jestem w stanie... Stamtąd? Gdzieś stąd. Ty, na pewno stąd. Albo... No i teraz jest trochę stąd. To jest trochę bardziej z lewej. Może to jest kilka stworzeń. Tu znowu zaczyna się robić głęboko. Może te konstrukcje skalne są przerażające. To wy się tak drzecie? Wy małe dziadygi? Sandsharki? Uff.
Oxygen.
Nie. Nie, to chyba nie wy. To jest tajemnica. Zostanie tajemnicą, co wydaje te dźwięki. Nie mam tlenu, żeby się tym teraz zajmować. Mam założoną tą butlę. Dopiero miałem sobie ją stworzyć. Myślałem o tym cały czas, że mam tą butlę. Nieważne. Kurczę, to jak nic musi siedzieć gdzieś tam w głębinach.
Oxygen.
Nie ma takiej innej możliwości. To musi siedzieć w głębinach. Wiecie co? Ja tam nie popłynę. Nie, nie ma szans. Nie ma szans, że ja tam popłynę. Bez odpowiedniego wyposażenia. Niesamowite. Ależ ta seria będzie dobra. Mówię wam, naprawdę warto. Pierwsze. Znalazłem błąd. To wygląda jak to jest grzybek taki mały, tylko on jest rozsierdzony. Aha! No to... Nie, niestety. Jakby... Widzicie.
Oxygen.
Nikt nie jest idealny. Posłuchajmy sobie dziennika, a ja w międzyczasie będę robił jakieś rzeczy.
I was a little nervous about dropping into an unknown area, but luckily, this biome seems to have an abundance of minerals I can use for tools and upgrades. I didn't want another situation like Byzantos 5. When Xenoworks dropped me off, there were barely any resources. I survived off the land for 3 months with just a knife, my lucky PDA, and some rope. I am still kind of proud of that, though.
No to jest ciekawe. Zwłaszcza, że nigdy w Subnautice nie mieliśmy doświadczenia ze sznurem. Jakby, kto by jeszcze używał sznura? Jest...
Adding additional blueprints to your databank.
Nie pamiętam, który jest. Ale był... O, pan powietrza.
The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing.
Narzędzie. Powietrze... Co to znaczy powietrze deluxe lub VIP? Co? To jest jakiś żart, którego nie rozumiem. <laughs> Możliwe. Ale ja nie chcę powietrza deluxe. Za drogie. Mi wystarczy standard. Ja proszę klasyczne, stokowe powietrze. Takie, żeby przeżyć pod wodą.
Na morza dnie. Dobra, w każdym bądź razie sądzę, że to będzie na tyle na ten odcinek. Ja poza nagraniem pozbieram sobie materiały i ogarnę podstawowe rzeczy, żeby można było przyjemnie oglądać tą serię, kiedy będziemy lecieli z fabułą. No, chyba że wolicie oglądać, jak zbieram sobie materiały i gadam o głupotach. Także napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Poza tym like, subscribe i jesteście wolni. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!